Wszystkich. Dzisiaj opowiem wam o historii dawnej rzeźni w Chorzowie. Jak widzicie, jest napis Zakłady Mięsne Chorzów. Najpierw wam opowiem o, jak zawsze, historię, więc zaczynajmy historię. To jest kompleks tych w ogóle budynków oddano do użytku 19 listopada 1901 roku. Był to wówczas najnowocześniejszy i największy taki zakład na Górnym Śląsku. W połowie lat 80. część obiektu została wpisana do rejestru zabytków. Rzeźnia przestała działać w latach 90. Wyroby z tej rzeźni były eksportowane do Anglii i Niemiec. W 2019 roku na terenie rzeźni kręcone były sceny do drugiego sezonu serialu Stulecie Winnych. Obiekt posłużył do przedstawienia Warszawy z czasów II wojny światowej. No nie jest to zbyt fajne wyróżnienie, no ponieważ jest to ruiną. Tak samo jak Warszawa wtedy była ruiną w czasie II wojny światowej, po Powstaniu Warszawskim jeszcze bardziej. Ale różne opracowania mówią, że pracowały tam najnowocześniejsze maszyny. I teraz wam pokażę obiekt. Jak widać, no nie jest to zbyt ładny obiekt. Kiedyś jeden z lepszych zakładów tego typu, a teraz niestety no rudera, ruina cała. Jak widzicie, są tu rusztowania i trwają tu jakieś, na razie trwają tu jakieś podstawowe prace, ale nie wiadomo, co tu ma powstać ostatecznie. Są różne źródła, które mówią, żeby tu były mieszkania, czyli po prostu pewnie jakieś osiedle, znając życie. Niektóre źródła także mówią o powstaniu tutaj jakby coś w stylu drugiego rynku. No jest i tyle, ile ludzi, tyle źródeł, co tu ma być. No obiekt jak najbardziej jest duży i jest tu co zrobić. Ale fajnie by było, żeby coś tu było. No ja sam nie wiem, co tu mogłoby być. Ale obiekt jest w miarę duży. Pewnie zastanawiam się, czemu tam nie wejdę. No dlatego, że trwają tam prace i obiekt jest pewnie chroniony, więc jak tam wejdę, spodziewam się jakiejś ochrony lub policji, a tego nie mam zamiaru. Tym bardziej, że obiekt jest no ruiną, bardziej bałbym się, coś mi mogłoby się zawalić na głowę. A zaraz będzie taki niski stopień, na który będę mógł wejść i wam pokazać te budynki.
Bardziej. Ja wiem, z czego słyszałem, to w rzeźni też doszło do pożaru, który pewnie też uszkodził trochę infrastrukturę. No oczywiście, że uszkodził. I co do rzeźni, był tu jeszcze taki komin, ale on sam niestety został, czy niestety, czy stety został wycięty. Mianowicie rzeźnia to jest ruina, bo też tu było wyburzanie, trochę rzeźnia była też wyburzana. No obiekt jak najbardziej, obiektu jak najbardziej szkoda. Bo jest to obiekt z ogromną historią. I był to jeden, już się powtarzam, z najlepszych zakładów. Teraz tutaj wyjdziemy na schodek i wam tym mógł pokazać. Widzicie? Jest to... Zostały tylko trzy budyneczki takie. Tutaj, jak widzicie, pełno ruin. Te same ruiny zostały. No, taki niestety nie zawsze miasta reagują w dobry sposób. Tutaj niestety taka historia przepadnie raczej. Miejmy nadzieję, że coś tu powstanie fajnego na miejsce rzeźni. Może coś w stylu jakiegoś tam hotelu lub czegoś. Oczywiście, jak zawsze, pod koniec filmu będzie foto, będą po prostu zdjęcia. Zdjęcia będą pracowników i no jak sama jak huta wyglądała. Jak huta wyglądała oczywiście. I zdjęcia też będą z prywatnego albumu państwa Piszczałów i pani Ireny Niemczykowskiej. Oczywiście pani Irenie i państwu dziękuję za możliwość użycia zdjęć w moim materiale. To zostaje pani Ireny. Pani Irena od lat walczy o to, żeby o pamięć, po prostu walczy o pamięć tego obiektu. Mam nadzieję, że film też pani Irenie w jakiś stopniu pomoże, żeby ludzie coś poznali, to nowy, może coś nowy poza historię tego obiektu. I co no? Zapraszam was jak zawsze do foto, do zdjęć i dziękuję wam za oglądanie tego filmu.